Elo kurwy jebane pierdolone, teraz ja Trampers was zniszczę na pełnej kurwie, jesteście jebanym dziadostwem, które wytępi jebać was, pozdro dla dobrych chłopaków z Czarnobyla, piona ziomki. Ulalala Trampers na bifie, ulalala Trampers na bifie, ulalala Trampers na bifie, ulalala Trampers na bifie. Chyba nie wiecie, z kim zaczynacie, dobry rap płynie z mojego serducha, jestem wirtualnym raperem, który jest zajebisty, a gówno z wykopu niszczę na tym bifie, ja na bifie jadę jak zajebisty raper, niedługo wyjdzie moja płyta, rozpierdolę wszystkich, bo komputer moim domem, a rap moim sercem, pozdro ziomale. Ulalala Trampers na bifie, ulalala Trampers na bifie, ulalala Trampers na bifie, ulalala Trampers na bifie. Nie zostaną po was nawet szczątki, bo ja jestem raperem, a wy disco polowcami. Wykop to nie portal, tylko zbiór dziadostwa, dzieci 10-letnie, szkoda mi was, no ale trudno, wstyd, że wirtualny raper was niszczy, ale przykro mi, ja jestem dobrym super raperem i powiem tyle, że nie dorastacie mi do pięt. Ulalala Trampers na bifie, ulalala Trampers na bifie, ulalala Trampers na bifie, ulalala Trampers na bifie. Zemsty nadszedł czas, ze mną zajebista impra, wszyscy się bawią teraz, laseczki i rączki do góry i wszyscy razem, wykop to gówno, Trampers ich zniszczył i wszyscy razem, bo to mnie podnieca, ją ziomki, to ja Trampers yo. Ulalala Trampers na bifie, ulalala Trampers na bifie, ulalala Trampers na bifie, ulalala Trampers na bifie. Jeśli jesteście dobrymi raperami, to czekam na waszą odpowiedź, daję wam tydzień, bo jak nie, to jesteście gównem YouTube'owym. Ulalala Trampers na bifie, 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 ulalala Trampers na bifie.